Kiedyś mówiłem siać czy nie siać. Dzisiaj, a raczej w najbliższym materiale, odpowiem Wam na pytanie: populacja czy hybryda? Kochani, zrobiłem dla Was wykład, bardzo trudny dla mnie, bo materiał na ten wykład, a dokładniej liczby dane na ten wykład, zbierałem przez rok. Wybrałem dla Was dziesięć odmian rzepaku, według całkowicie własnego wyboru. Te odmiany kupiłem, a więc nie są to żadne odmiany demonstracyjne, po prostu dokonałem, bo każdy z Was kupuje nasiona w taki, a nie w inny sposób. Zasiałem, przeanalizowałem, obserwowałem, zebrałem wyniki doświadczeń, zebrałem plony i to wszystko zobaczycie. Dlaczego tak? Dlatego, że w ten sposób jest to całkowicie niezależne, prawdziwe, bezdyskusyjne. W ten sposób odpowiem Wam na pytania, które odmiany, jaki jest trend, czy tylko hybrydy, czy raczej tylko populacje. To wszystko każdy z Was ode mnie otrzyma. Najdroższy dla mnie z punktu widzenia zebrania danych materiał, który dla Was przygotowałem, odkąd istnieje Hektar Wiedzy. To wszystko znajdziecie w aplikacji mobilnej na Hektar Wiedzy oraz na komputerze hektar wiedzy kropka p l. Jeżeli chcecie dołączyć do grona hektarowców i mieć dostęp do takich danych, to proszę pamiętajcie, każdy z Was może to zrobić. Pobieracie aplikację Hektar Wiedzy, zakładacie konto, aktywujecie i oglądacie. A jeżeli chcecie, a po prostu zwyczajnie coś nie idzie, coś technicznie, jakaś blokada, pamiętajcie, zawsze macie do mnie możliwość napisać S M S na numer sześć dziewięć sześć zero osiem osiem siedem siedem osiem. Pomogę, wskażę, jak to odpalić, jak to uruchomić, żeby każdy z Was przed tym, jak dokona wyboru odmian rzepaku, niezależnie od tego, ile go sieje, jak go uprawia, jaką technologią, żeby każdy z was, z Was mógł skorzystać z moich wyników doświadczeń. Zapraszam Was na Hektar Wiedzy. Moi drodzy, czym różni się e, oglądanie portalu na telefonu lub na tablecie w wersji starej od wersji mobilnej, którą dla Was zrobiłem? Ja przypomnę, że w wersji mobilnej dostajecie ode mnie po prostu więcej informacji i przypomnę, że ona Was nic więcej nie kosztuje. To też jest ważne, żebyście mieli tutaj świadomość, żebyście się nie bali. Patrzcie, gdy ja kliknę wersję starą, po prostu starą, to jak mi się to otworzy, pomijam, że jest to trochę wolniejsze i tak dalej, ale gdy mi się to otworzy, to ktoś powie, no tak, mam też niezalogowany, mam też zaloguj, oczywiście. Ale gdy ja kliknę w tym momencie zaloguj, to ja mam tutaj twój login i twoje hasło. I to ma już was y, uprzedzić in, informacja dla was, że twoje hasło i twój login e, to jest wersja stara. Dlaczego? Dlatego, że gdy klikam wersję nową, zerknijcie proszę, to ja mam te wszystkie okna, to wszystko jest tak samo, tak? Ale gdy ja zobaczę pasek u góry, filmy, aktualności, forum, to co widzicie, to znaczy, że ja jestem w wersji mobilnej. To jest dla Was bardzo ważna informacja. I teraz jeżeli ja mam zaloguj, tak, klikam, to ja podaję tylko numer telefonu. Dlaczego? Bo tu się logujemy numerem telefonu i to ma być dla Was informacja. Gdy ja na przykład wprowadzę swój numer, to ja w tym momencie mam otrzymać hasło, nie jakieś tam zapisane, tylko mam otrzymać hasło es em esem. To jest bardzo ważna informacja. Dostaję es em esa, patrzcie, pięć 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 sześć pięć. Klikam OK. On teraz miele, miele, miele i już jestem. I teraz dlaczego proszę Was, żebyście tak robili? Kilka prostych detali. Patrzcie. Pierwsza rzecz. Dostajecie powiadomienia. Dlaczego? Dlatego, że to jest dla Was dodatkowa funkcjonalność, dodatkowa wiedza. Już dam przykład. Patrzcie. Tutaj dostajecie takie rzeczy. Widzimy? Takie powiadomienia, takie informacje, dodatkowe wskazówki. Na przykład zdjęcia Wam wysyłam, zobaczcie. Tego nie dostajecie na komputerze. To macie tylko w wersji mobilnej, ale to jest raz. Kolejna ważna rzecz. Tutaj mamy forum. I to forum jest ułożone w taki sposób, że ja mogę sobie zaznaczać wątki, które mnie interesują. To jest bardzo ważna informacja. Tutaj przypominam, że mogę wejść w, w prawym dolnym rogu, kliknąć powiadomienia, konfiguracja powiadomień i teraz co się dzieje? Ja mogę tutaj ustawić, zobaczcie, gdy ustawiam położenie swojego gospodarstwa, czyli mazowieckie i płocki powiat, a następnie na dole ustawiam różne rzeczy dotyczące, jakie rzeczy chcę oglądać, jakiego terenu. Ja sobie zaznaczyłem, że chcę, interesują mnie rzeczy z całego województwa mazowieckiego, ale mogę to zmienić. To znaczy, że jak na forum zaznaczę ten zielony dzwoneczek, zobaczcie proszę, do danego gatunku, do danej maszyny i tak dalej, to będę dostał powiadomienia do tego. Tego nie zrobicie na komputerze, tego też nie zrobicie w telefonie, że zrobicie, ale w starej wersji. Ponadto proszę pamiętajcie, że tutaj macie coś takiego, co się nazywa aktualności. To są te wszystkie kwestie związane, że ja mogę, zobaczcie, przewijam i wiem, o czym rolnicy pisali. To jest wszystko zbiór funkcjonalności, których nie macie na komputerze i dlatego przypomina mi prośba. Gdy mamy sytuację, gdzie po prostu oglądacie, bo wolicie na dużym ekranie, to jednocześnie miej, miejcie zainstalowaną wersję mobilną. Ona wam daje więcej wiedzy i to nie jest kłamstwo. Tak to po prostu działa. Ja po to ją zrobiłem, po to ją będę rozwijał. Tak jak ostatnio Mikołaj, za co ci bardzo dziękuję. Wysłałeś te zdjęcia dotyczące tego, jak się zważył, jak się zrobił na dole osad z mieszaniny fosforu i siarczanu magnezu. Wysyłałem do was, do wszystkich, którzy mają wersję mobilną, to zdjęcie przez push, czyli przez powiadomienie i w ten sposób ja mam z wami lepszy kontakt. I tak jak wielu rolników w Szepietowie podkreślało, panie Czarku, my do końca nie rozróżniamy, więc pokazuję wam, tu jest dla was oszczędność. Pamiętajcie proszę o tym.
Wszyscy zasypują nas ofertami, a moje wyniki, moje badania, moje doświadczenia mają pomóc Wam w tych ofertach wybrać. Zatem, kochani, widzimy się w niedzielę od ósmej rano. Wykład jest dostępny na, w aplikacji mobilnej Hektar Wiedzy oraz na hektar wiedzy kropka p l na komputerze. Każdy, kto chce to zobaczyć, zapraszam serdecznie, kłaniam się nisko i do zobaczenia.